Dzień dobry serdecznie, moi drodzy. Zakończenie roku zbliża się wielkimi krokami i ten rok był wspaniały, ten rok był przełomowy i ten rok jest pełen rzeczy, o których chciałbym zapomnieć. I dzisiaj pokażę wam top 10 rzeczy, o których właśnie chciałbym zapomnieć. Gdyby ktoś mi dał takie, wiecie, okulary, albo właśnie ich nie założył jak w Men in Black, tylko cyknął tym pilocikiem, żeby zapomnieć, to 10 rzeczy, o których chciałbym zapomnieć, mam dla was przygotowane. Zapraszam, dzielcie się ze mną swoimi uwagami, zostawcie lajka, jeżeli się zgadzacie, komentarz, jeśli tak lub nie, i jedziemy z tym. W trakcie świąt często zapalamy świece i ogólnie uważam, że z ogniem należy postępować ostrożnie. Aczkolwiek są sytuacje, w których dobrze jest użyć do tego gaśnicy, a są sytuacje, w których lepiej po prostu dmuchnąć sobie, nie? Zgaszone. Chciałbym zapomnieć, że są osoby, które wpadły na pomysł, żeby świecę gasić w jakiejkolwiek idei by to nie było, gaśnicą prochową, w miejscu, gdzie jest masa ludzi i myśląc, że zrobią tym dobrze komukolwiek. Nawet jeżeli ktoś się zgadza z ideą, nie zgadza. Myślenie, że to jest dobry sposób, moi drodzy, i to jest takie przesłanie na nowy rok. Czasami jak mamy ochotę, jesteśmy wściekli na te 10 rzeczy na przykład, o których chciałbym zapomnieć i mamy ochotę po prostu zdewastować, to głęboki wdech i przypominamy sobie, że nie trzeba gasić świeczek gaśnicą, żeby cokolwiek przekazać. Dziewiąte, tutaj ja jestem przekonany, mam dla was challenge, w komentarzach możecie spróbować wymienić same top 10, o których chcielibyście rzeczy zapomnieć związanych z polską piłką. Wywiad Roberta Lewandowskiego, w którym wyjaśnia, że Skorupski w swoich słowach to minął się z prawdą, że oni w ogóle byli w szoku odnośnie tej premii, co on tam nawymyślał. I to był tak mocny wywiad Lewego, że aż Skorupski doznał kontuzji, sobie wyobraźcie. Wyobraźcie sobie, jaki to wywiad trzeba udzielić, żeby bramkarz doznał kontuzji od słuchania tego wywiadu. I ogólnie to już nawet nie chodzi o tę samą sytuację z wywiadem Lewego, z tym kontuzjowanym Skorupskim, tylko chciałbym zapomnieć o tym syfie, który nie został do tej pory, odnoszę wrażenia, odpowiednio zamknięty, czyli afera premiowa. Zaczęła się jeszcze w poprzednim roku. Tak, wiemy, pamiętamy, ale ten syfek, zwłaszcza na początku jeszcze 2023, był bardzo intensywny. Nazywanie go syfkiem to jest naprawdę nic. To był smród totalny i chciałbym o tym zapomnieć. Chciałbym, żeby reprezentacja znowu była dla mnie zbiorem zawodników, z którymi jestem na dobre i na złe, a powiem wam szczerze, po tym wszystkim tylko Men in Black chyba mogą mnie uratować. Miejsce ósme. Moi drodzy, wiecie, o czym chciałbym zapomnieć? Są piękne piosenki ze słowem baby. Oh where, oh where can my baby be? One są piękne, naprawdę nie jak ja je śpiewam, ale jest dużo pięknych piosenek o miłości z użyciem słowa baby. A od tego roku, jak widzę napis, to słyszę baby. Słyszę tylko baby. It's kinda crazy. Chciałbym o tym baby zapomnieć, bo od razu widzę Baby, baby. Straszne, straszne, po prostu nie chciałbym. Chciałbym tego pozbyć się z głowy i ogólnie życzę pani artystce wszystkiego dobrego, samych super piosenek, tańców, jak najlepszych wyników, tylko ja bym chciał nie słyszeć tego na przykład wszędzie, nawet jeżeli nie jestem słuchaczem nałogowym, po prostu bym chciał, ale niestety wbiło mi się baby, how are you doing, baby, i to już ze mną zostanie chyba po wsze czasy, a chciałbym o tym zapomnieć. Moi drodzy, kolejny punkt, o którym chciałbym zapomnieć. Jako że popularne coraz bardziej są te bitwy freestyle'owe i rzeczywiście tam czasami można się nieźle pośmiać i zobaczyć, jak ci goście potrafią być kreatywni, łapiąc przy tym składne rymy do bitu, to to jest fajne. A cieszę się, że zacząłem się tym interesować, sobie to oglądać, ale chciałbym zapomnieć o tym, że to, na co się czekało, nie? Co Ferrari zapowiadał już po pojedynku z Skoro, już przecież był na miejscu na bitwie o południe, wszyscy czekali na to, aż zostanie rozniesiony przez Kora, no nie oszukujmy się, ale no po to się to ogląda, dla rozrywki, prawda? I on chyba też wiedział, po co tam jedzie, ale nagle chyba się spiął, stwierdził, że może jednak nie, spakował torbę i uciekł z bitwy o południe.
Natomiast no ja jestem też zaskoczony całą sytuacją, czy on to zrobił z premedytacją, to nie wiem. Natomiast no był w tym klubie.
No był tutaj, tu siedział.
I chciałbym o tym zapomnieć, bo to było tak kuriozalne, zrobić coś takiego, nie mieści mi się to w głowie. Naprawdę, Jezus, jak sobie tak myślę, to jest tyle rzeczy w tym roku, które chciałbym zapomnieć, a to jest tylko 10 dla was wybrałem. No o tym naprawdę chciałbym zapomnieć, bo władca piekieł, biała flaga albo flaga Japonii, ucieczka. No taki władca piekieł, no nie wiem, chyba tam jakiś stażysta co najwyżej. Na recepcji w tym piekle. Co najwyżej. Na miejscu szóstym trochę z gamingu, nie? Bo wielu z nas lubi grać w gierki. Ja na przykład czekałem od dawna na Diablo 4. Dużo nie gram, ja nie jestem hardkorowym graczem, lubię sobie czasami przysiąść, w coś pogierczyć. I tak też było z Diablo 4. Jak słuchałem te pierwsze takie żale, nie, że Jezus, co za gra, i tak czytam, nie, goście w 3 dni powbijali tam kilkadziesiąt leveli, sobie myślę, jakieś tryhardy, im nie pasuje. Po czym przeszedłem grę, na którą się czekało latami i stwierdzam, że tam rzeczywiście nie ma co robić, nie? Więc chciałbym zapomnieć, że wydałem hajs na edycję Ultimate tej gry. No, chciałbym, bo to jest trochę tak jak z olejnikiem, nie? Bardzo próbuję, chciałoby być tam, gdzie jest, ale nie idzie.
W sumie tak. To co mam wam powiedzieć?
Ale po prostu nie idzie. I mój zawód gamingowy to jest zdecydowanie ta gra, ale jak macie jakieś inne, dawajcie znać. Zapomniałbym o nieco mniej śmiesznej rzeczy, o AZ Alkmaar i Legii. Zapomniałbym o tym z kilku względów. Po pierwsze, że można traktować polskie kluby w taki sposób. Jest to dla mnie rzecz niesamowicie niedorzeczna, bo ja w życiu, w historii się nie spotkałem, nie przypominam sobie przypadku, w którym działacze, zaproszeni goście byli potraktowani przez europejski klub w tak skandaliczny sposób, jak Alkmaar potraktował Legię, ale chciałbym też zapomnieć o tym, Że po tygodniach analiz sytuacji przez ważne komórki w UEFA stwierdzono, że Alkmaar zasłużył na 40 tysięcy euro kary. To jest chore, to jest chora akcja, to jest chora kara, to jest chora rzeczywistość, w której funkcjonujemy i chciałbym o tym zapomnieć, a nie jestem w stanie. Bo sobie przypominam, że jak jest mowa o Superlidze, to Czeferin mówi, że piłki nie można kupić. Jak sobie widzę całe to środowisko, to najchętniej bym zapomniał o całej tej UEFA, że to w ogóle istnieje. Na miejscu czwartym aż się przebrałem, bo jest Sebastian Fabijański, nie? On jest każdym. Malarzem, aktorem, <laughs> freak fighterem, <laughs> raperem. Jest każdym, kim chce być. I warto to szanować, nie? Że odnajduje się we wszystkim. Ale to, o czym chciałbym zapomnieć, to o tym, że w sprytny dla siebie sposób postanowił zarobić na frikach pieniądze. Pomysł super w teorii. Zarabiam kupę siana, nie dostając specjalnie w łeb, bo szybko się wykładam i muszą mnie znosić i wszystko się zgadza, pieniądze się zgadzają. Tylko o jednej rzeczy chciałbym w tym wszystkim zapomnieć. O tym, jak bardzo jest to brak szacunku dla gościa, który płaci pieniądze za oglądanie czegoś, nie? To trochę tak, jakbyś zapłacił pay-per-view za oglądanie meczu jakiegoś piłkarskiego, na przykład reprezentacji Polski i akurat trafiła by ci się końcówka meczu Polski z Japonią, nie? Ej, zapłaciłem, że chcę obejrzeć piłkę, czemu oglądam niski pressing? Zapłaciłem, żeby oglądać, jak on się bije, czemu chłop się kładzie i nie chce kontynuować walki? I trochę chciałbym zapomnieć o tym, że to jest dość częste, że taki brak szacunku do ostatecznego odbiorcy i Sebastian Fabijański jest jednym z tych przykładów. Ostatnio mieliśmy też drugi. No ja rozumiem, że ma się jakiś tam pomysł na siebie, indywidualnie na pewno dobrze to wychodzi, ale no słabo względem ludzi, którzy płacą. Chciałbym zapomnieć jako kibic Barcelony tego, że zrobiono nam nadzieję. Pamiętacie Testowirona z pomarańczą, to wzięli takiego Messiego. Chcecie Messiego na Last Dance? A nie dla psa, nie dla Kulesa. A może chcecie, nie dla Kulesa. No, pomachali mi Messim przed nosem, po czym powiedzieli, że go nie dostanę. To jest coś, o czym chciałbym zapomnieć. Ogólnie chciałbym zapomnieć, to tak pod tym kątem mówiąc o sytuacji Barcelony, jeżeli mam być szczery. Tak troszeczkę ubieram to w tego Messiego, bo to, że on miał mieć Last Dance, to tak samo miał być Krycha, nie? I chciałbym też o tym zapomnieć, że w ogóle powstała plotka o tym, że Barcelona jest zainteresowana Krychowiakiem, <laughs> ale ich nie stać. O tym chciałbym zapomnieć w tym roku, o tym, co związane z tą Barceloną, z tymi transferami. Oj, bardzo bym chciał. Na miejscu drugim to jest takie indywidualne cierpienie, moi drodzy. Moje nadzieje związane z Fernando Santosem, obejmującym reprezentację Polski, były naprawdę duże. Ja miałem taki flashback z Beenhakkera, nie? Ja sobie myślę, to jest ten moment. Przychodzi człowiek z wielkim doświadczeniem, z umiejętnościami, ogarnięty, z charyzmą. Może niespecjalnie pokazuje ją konferencja, <laughs> Gdzie uśmiechnął się chyba ze 4 razy w trakcie swojego pobytu w Polsce, ale wiecie, z czymś, co budzi szacunek u piłkarzy na pewno. No, pracował z Ronaldo, wygrał Mistrzostwa Europy, no wow. I później to wszystko tak sobie masz w głowie poukładane i to po prostu, mówiąc brzydko, runęło. Po prostu runęło. Nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Nawet nie mam zamiaru go w jakikolwiek sposób tłumaczyć, że to mu nie spasowało, tamto mu nie spasowało, bo tego kalibru selekcjoner to powinien sobie poradzić z różnymi rzeczami i to ogarnąć. On nie ogarnął kompletnie niczego, miał wywalone. Po prostu ja jako kibic aż czuję, jak bardzo on miał na mnie wywalone.
Halo.
Hi, my name is Jakub Kwiatkowski. I will
Ja czuję na sobie to, jak bardzo on mnie potraktował jako kibica reprezentacji Polski. Może to nie jest równoznaczne z tą aferą premiową, ale jest to bardzo, bardzo podobny stan, także bardzo chciałbym o tym zapomnieć. I na koniec, moi drodzy, bo pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, o której chciałbym zapomnieć, to jest zdecydowanie fakt, że Polska zajęła trzecie miejsce w eliminacjach w takiej grupie. Rozumiecie? Albania, Mołdawia, Czechy, Farerzy, no trzecie miejsce. Przypominam sobie moment losowania tej grupy, przypominam sobie najczarniejsze scenariusze, jakie byłem sobie w stanie wyobrazić w trakcie, to one nijak nie mają się do tego, co stało się rzeczywiście. I do tej pory, jak o tym myślę, a jeszcze będę o tym myślał, bo baraże przed nami, więc to jest jasne połączenie, to po prostu mam ochotę o tym zapomnieć, wyprać z głowy, wyrzucić. I niestety, moi drodzy, <laughs> nie jestem w stanie, nie wiem, czy kiedykolwiek będę. Dziękuję wam bardzo, czekam na wasze propozycje rzeczy, o których chcielibyście zapomnieć. Wiem, o mnie pewnie część osób chciałaby zapomnieć, no przykro mi, co poradzę. I tak, i widzimy się w komentarzach. Pamiętajcie, żeby też subskrybować kanał. To był genialny rok na kanale Betclic, a coś odnoszę wrażenie, że przyszły będzie jeszcze lepszy, zbliża się przecież potężne euro, być może nawet z reprezentacją Polski. Nie, o tym będziemy zapominać za rok. Dzięki, widzimy się w komentarzach. Pa, pa.